Co, już się mu się znudziło?
No. Weź, wsadź tam do kokosa. Kręcisz go?
No, nie ma zabawki. Już? Wyjdziesz od nas? My chcemy tu posprzątać trochę. No. No siup. Hopa. Hmm? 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 No idź już. Idź już do pani.
Dobra, zostaw on. Sam sobie poradzi. Chyba.
Wiem. Już ty.
Spodobało mu się. A mu się spodobało? Spodobało się, spodobało się. A bo ty szukasz cały czas takiej konserwy. Nie, nie wolno, tam nie wolno.
Oddamy cię właścicielce, dobra? Ja pójdę i cię zaniosę. Bo ty się nie odczepisz od nas.